Dragnak po godzinie siódmej. Ja właśnie idę na śniadanie, ale pięknie. No, ogólnie jestem chora. Katar, kaszel, e, pewnie gorączka, e, ból gardła, <laughs> ale warto. To jest takie cudowne, że każdy kolejny dzień obfituje w nowy zachwyt. I gdy się wydaje, że już piękniej być nie może, podchodzi się na górę, na szczyt i takie widoki się zostaje. Teraz przejście przez ten lodowiec, zupełnie inny niż ten wczorajszy. Pod tą masą kamieni, piachu, żwiru jest właśnie lód. Dzisiejsza trasa wygląda tak, czyli właściwie sypkie kamienie połączone z piachem i idzie się takimi graniami. A właściwie gdzie jest przepaść, zaraz wam pokażę kawałeczek. O, widzicie? No, a tędy prowadzi droga. To podejście było dość strome i przypomniało mi trochę podejście na wulkan Tunupa w Boliwii. Też taki sypiący się tam pył, tutaj piach, no i kamienie. Jakieś sześćdziesiąt stopni nachylenia.
Jak drugi raz szóstkę wrzucę, to też?
Tak.
Jo.
Zdałam sobie sprawę, że właściwie Wam nie pokazałam jeszcze, jak wygląda taki tea house, czy też lodge. Najpierw chodźmy do tak zwanej łazienki. Ta tutaj to i tak jest e, luksusowa, można powiedzieć. Tutaj mamy, nawet jest lustro i jest kran. Mm, woda zamrożona. W basecampie był bardzo pro-, duży problem z wodą. Toaleta. Mm, zazwyczaj są takie baniaki z wodą i się zalewa. Tutaj jest akurat spłuczka. Czasami też jest taki typ bałkański, czyli po prostu dziura. Mm, taka muszla. Teraz chodźmy do pokoju. Yy, zazwyczaj pra-, praktycznie cały czas jest takie, taki typ zamknięcia. Zamykamy do tego kłódka, kluczyk i dwa łóżka. Sorki za bałagan. O, widok na Gokyo Lake, na jezioro w sensie. A część restauracyjna wygląda zazwyczaj tak. Na środku jest piecyk, który ogrzewa tą część jadalnianą. Tutaj ludzie się grzeją, tutaj się zamawia posiłki, e, kolację, śniadanie, czy tam lunch. W tym przypadku taki widok. Fitzroy in Gokyo. Paradoks, nie? W Himalajach e, lodge o nazwie Fitzroy, czyli argentyński szczyt w Patagonii. Dzisiaj z Gokyo idziemy do Dole. Właściwie cały czas w dół się będzie szło. No i co, około sześciu godzin wędrówki nas czeka. Katar, kaszel, ból gardła nie odpuszcza i do tego jeszcze żołądek.
Będąc w Gokyo, można wejść na okoliczny szczyt Gokyo Ri, z którego można podziwiać Mount Everest i okoliczne szczyty. Jednak moje przeziębienie, problemy z żołądkiem uniemożliwiły mi ten trekking. Maciek także go odpuścił. Może następnym razem się uda. Na pewno warto zrobić ten trek, by jeszcze bardziej ubogacić swoją wyprawę przez Trzy Przełęcze i Gokyo.
A tam w dole widać już dole. E, jeszcze kawałek i będziemy. Dzisiaj było w miarę prosto, bo cały czas w dół. No tylko choroba trochę utrudnia oddychanie. Jest po godzinie osiemnastej, <clears throat> ale tutaj naszły chmury, mgła, chłodno się robi. Nie mogę uwierzyć, że to już zaraz koniec tej wędrówki. Dzisiaj dzień bez kurtki. <laughs> Zamiast czapki zimowej czapka przeciwsłoneczna. Jest zielono, pachnie, słychać ptaki, szum wody. No jest pięknie właściwie jak cały czas, ale od razu nowe siły we mnie wstąpiły mimo choroby. No i poprawił mi się humor. <laughs> To jest takie niezwykłe, jak nagle po kilku dniach na dużych wysokościach e, zaczyna się doceniać zapachy dolatujące do nozdrzy, mianowicie zapach e, kory, e, zapach różnych ziół, e, nawet piachu. Super uczucie.
Podejrzewam, że przez moje przeziębienie, osłabienie oraz wysokość podczas schodzenia w dół zaczęła mi lecieć krew z nosa, ale jak widać nie popsuło mi to humoru i cieszyłam się wciąż pięknymi widokami, bo wiedziałam, że już za chwilę koniec tego trekkingu.
Ale te kwiatuszki mają wolę życia. Tu jest całkowita susza i skała, a co jakiś czas takie pojedyncze kwiatuszki się pojawiają. Kilkanaście dni temu byliśmy w tym samym miejscu i szliśmy w stronę Everest Base Camp. Teraz zeszliśmy z drogi do Gokyo. Takie rozdroże. Niektórzy zaczynają od Trzech Przełęczy, a inni od właśnie bazy pod Everestem. Po dziesięciu dniach od opuszczenia Namche jestem z powrotem. Przeżyłam. Jest dobrze.
Po zejściu do Namche Bazar i umieszczeniu naszych bagaży w tea house'ie poszliśmy z Maćkiem na drinka zwycięstwa. Bezalkoholowy drink na tej wysokości to mam wrażenie, że najlepszy wybór.
W końcu coś innego do jedzenia. Pizza i to nawet całkiem dobra pizza, jak na... No nie chcę tutaj obrażać, ale warunki nepalskie. Ten lodge tutaj w Namche ma taki bardzo fajny klimat. Właśnie górski. Jest ogólnie bardzo duży. Ale to chyba jeden z takich fajnie wyposażonych i faktycznie takim, takich, że się wie, gdzie się jest.
Bardzo fajna inicjatywa. Schodząc w dół można zabrać ile się ma sił, tyle się bierze. Ja wzięłam jeden kilogram śmieci, więc można coś zrobić też dla Himalajów. Zaraz powrotne przejście przez most Hilarego, który wieńczy, zakańcza tą część podróży, tą część trekkingu w Himalajach. Dzisiaj trasa z Namche Bazar w stronę Lukli. Ja chyba zejdę poniżej jeszcze Lukli. Zobaczymy, jak to wyjdzie czasowo, pogodowo. Na razie idzie dość dobrze, choć właściwie cały czas schodzi się w dół, to czasami są podejścia pod górę jednak, ale myślę, że uda mi się dojść do Puidzi, Puidża, do małej wioski, skąd jutro złapię jeepa, mam nadzieję, do Phaplu i z Phaplu do Katmandu. Jest przed godziną piętnastą, chociaż jest tak bardzo mgliście i ponuro, że mam wrażenie, jakby zaraz była osiemnasta. W Czeplung rozstałam się z Maćkiem, nasze drogi się rozeszły, on poszedł do Lukli, ja idę do Surke albo do Paidzi. Spałam w Surke i zaraz ruszę w drogę dalej złapać jeepa do Phaplu. Dzisiaj najprawdopodobniej ostatni dzień mojego trekkingu w tej części Himalajów. Idę do małej wioski Paja, skąd można złapać jeepa do Phaplu i mam nadzieję, że mi się uda. E, idzie się dość e, wymagająco. Po wczorajszym deszczu jest e, mokro, e, są kałuże, kamienie są śliskie, zrobiło się błoto, więc trzeba e, uważać. Jest dość mgliście, więc samoloty latają na wyższej wysokości.
Jak te biedne osły i muły muszą uważać, tym bardziej, żeby nie złamać nogi. Jestem w tym samym miejscu jakieś ponad dwa tygodnie później. Czekam na to, kiedy odjadę stąd jeepem w stronę Phaplu. No trochę schodzi. Nie wiem, ile nas będzie w tym jeepie, ale póki co jest siedem osób. Dzisiejsza droga z Pai do Phaplu to będzie około siedmiu godzin, jak nie więcej. A odcinek to tylko czterdzieści kilometrów, ale zobaczcie, jak wygląda ta droga. Teraz jeep ma problem z przejechaniem, musieliśmy wysiąść i, i tak nie jest łatwo. To jest naprawdę bardzo długi dzień i bardzo długa podróż. Jest godzina siedemnasta, od godziny dziesiątej w drodze. Jeszcze dwanaście kilometrów zostało, a właściwie to już jedziemy <laughs> no, większość dnia. I to tylko odcinek, myślę, jest w okolicach pięćdziesięciu kilometrów. No ale droga fatalny stan, przewyższenia. A teraz na tym pit stopie, co się zatrzymaliśmy, to tam w środku w restauracji jest wesele. Do Salleri zostało półtora kilometra, no ale droga nie jest przejezdna. Tutaj pan pracuje koparką, żeby była. No i póki co stoimy, czekamy na rozwój wydarzeń. Dojechałam do Salleri razem z, z chłopakami z Izraela. Szukamy jeepa, który nas zabierze do Katmandu, ale jest to mało prawdopodobne o tej porze, ale może. Jest trzecia w nocy, Salleri. Czekam na bus, e, właściwie poranny bardzo, który zabierze mnie do Katmandu. Mam nadzieję, że w dziewięć godzin to dojedziemy.
Była kolejna przerwa na jedzenie. Do Katmandu zostało jakieś osiemdziesiąt kilometrów, więc pewnie z trzy godziny zejdzie. Gorąco się robi, bardzo gorąco powiedziałabym. Po prawie trzynastu godzinach dojechałam do Katmandu. Jestem już w swoim, e, pokoiku w hotelu. Zaraz biorę prysznic, e, muszę przyszykować sobie rzeczy do prania, oddać do pralni. No i idę coś zjeść na miasto. Może uda się spotkać ze znajomymi z Polski. No.
To na ile kupowałeś wizę?
O!
Katmandu pomału budzi się do życia. Ja też. Dzisiaj dzień prania, chillu i jutro w stronę Pokhary. Jest cieplutko. Dzisiaj będzie aż za gorąco, bo będzie pewnie z trzydzieści stopni, ale to jest fajna odmiana po górach. Dzisiaj trochę muszę spraw załatwić, bo jutro jadę do Pokhary.
To jest chyba moja ulubiona restauracja. Tro-, w kilku byłam, ale w tej akurat jestem trzeci już raz. I to jest restauracja w ogóle z polecenia mojej koleżanki. E, więc fajne wegetariańskie jedzonko.